Koniec lipca zbiega się z początkiem letnich Igrzysk Olimpijskich. Choć nie odbywają się one w Polsce, budzą wśród naszych rodaków wiele emocji. Postanowiliśmy sprawdzić, jaką wiedzę mają radomianie na temat tego wydarzenia. Gdzie w tym roku odbędzie się olimpiada?
W Londynie?
W Londynie.
No w Londynie.
A jak pani uważa, z iloma medalami mamy szansę powrócić do kraju?
No uważam, że mamy duże szanse. No minimum 4.
No ja liczę, że ponad 10, że pobijemy poprzedni rekord.
No myślę, że na pewno ponad 10 to powinniśmy mieć złotych.
Z iloma. Z iloma to się okaże, a szansa zawsze istnieje. Ciężko stwierdzić. Na pewno jeden będzie.
13 będzie medali na 100%.
Trudno mi określić, podejrzewam, że bynajmniej 5 medali złotych to na pewno będziemy mieli.
No jak 10 zdobędziemy, to będzie bardzo dobrze.
No myślę, że tak około 12-15 będzie. Siatkarze, może coś Radwańska ugra. Mamy kajakarzy bardzo dobrych. Jest kilka jeszcze dyscyplin. Może coś w lekkiej atletyce ugramy. Zobaczymy.
No najlepiej z jak największą ilością złotych.
A z jakiej dyscypliny mamy największe szanse na zdobycie złotego medalu?
No nie wiem, mam nadzieję, że ze wszystkich.
Siatkówka, lekka atletyka, Majewski.
Wioślarstwo, zapasy.
Siatkówka, bym powiedział.
Podejrzewam, że siatkówka.
No ja sądzę, że siatkówki to na 100%. To siatkarze mają chyba takie pewne złoto. No ja w to wierzę mocno.
Siatkówka i żeglarstwo.
No myślę, że w pływaniu, aczkolwiek no chłopaki są co prawda kontuzjowani, jeśli chodzi o znaczy może nie tyle co kontuzjowani, ale blisko kontuzji. Obstawiałbym pływanie. Jakbym miał jednoznacznie stwierdzić, to pływanie. Może tak.
Proszę powiedzieć, która dyscyplina sportu jest Pani najbardziej bliższa i której dyscyplinie sportu Pani będzie kibicować?
Kibicować. No, uwielbiam boks. Uwielbiam boks, także na pewno w boksie.
Kibicuję Boltowi, no właśnie, żeby mu się poszczęściło kolejnym razem.
Ja lubię na olimpiadzie oglądać lekkoatletykę, dlatego że to jest jednak zmaganie takie bardzo indywidualne. To jest coś innego niż gra grupowa. To jest jednak walka z samym sobą, szczególnie jeżeli chodzi o biegi, o skoki, o rzuty wszelakiego rodzaju, jeżeli chodzi o dysk, o kulę, o młot.
No nie wiem jeszcze. Myślę, że raczej coś z wodą na pewno.
A czy wie Pan, kto w tym roku będzie niósł flagę Polski?
A niestety nie wiem.
No podejrzewam, że Czerkawski.
Tenisistka.
Agnieszka Radwańska.
Agnieszka Radwańska, druga rakieta świata.
Radwańska, tak. A nie do buzi nie, bo to raczej nie jest czyste.
Zresztą i tak idzie umyć ręce.
Okay.